Witam wszystkich gorąco, cześć. Co tutaj mamy na tym moim biurku, małym, skromnym? Jest szkło. Tutaj mam taki kubeczek, tutaj mam termos z kawą, ale coś tutaj czuję, że napiję się z czegoś innego niż ten mój kubeczek biały. Także doprowadzę te, te pudełeczko, tą, tą przesyłkę do otwarcia. O! I zaraz zobaczymy. U. U, u, u. No, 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 no. Tadam! Nie, jeszcze za wcześnie na tadam. Jeszcze za wcześnie na tadam. Najpierw był szary papier. Teraz jest biały papier. I tak o, i tak o. O, o, o. Tadam! Ha, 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 kawka dla tatka. No, no, no. Plus, minus. Boże. Widać re, rękodzieło. Ręcznie robione. No, no, no. Teraz powącham, czuć fabrykę? Mm, czuć fabrykę. No to czekajcie, to jest jeden kubek. A czemu czuć fabrykę? Bo ktoś powie, wypłukaj, wypłukaj, zanim nalejesz. A ja mówię, że nie. Że ja właśnie muszę, muszę poczuć, muszę poczuć właśnie tą fabrykę. O, już rozlewam. Lej, lej, Tadek, nie żałuj. Oj, teraz nie wiadomo, czy, czyż, czy filiżanka jest do połowy pusta, czy do połowy napełniona, nie? Tak, i teraz co, panowie? Radzicie? Czekajcie, czekajcie. Może trochę domieszkę zrobię? Domieszka ze spirytusiku. Nie, jest godzina. Która jest? No, tętno straciłem. Za piętnaście dziewiąta. Także poczuję tą, tą fabrykę.
Uuu, no, no, no. Super. Taki jestem. Ja tam się nie boję, że tam y, tych, tych, y, jak to, strasznie i, i mm, sterylnych warunków się nie boję. Znaczy strasznie niesterylnych. Trochę się hartowałem i z rzeki piłem wodę i z jezior. Tak na marginesie powiem, że kiedyś takiego miałem kolegę, że na biwaku tak człowiek porządził, że z, suszyło go z rana w latach osiemdziesiątych, to właśnie wypłynął na materacu na jezioro. Wziął właśnie tylko kubek taki metalowy. Miał bardzo blisko do wody, tylko zaczerpnie, wypije, zaczerpnie, wypije. Ale kiedyś była inna woda. Dobrze, zobaczymy. W jeziorach czyściutko. Teraz mamy. Tadam. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. O. No. Super. Super. Zaraz porównamy, czy to nie było robione yy, seryjnie, taśmowo. Nie no, jest różnica. Bo ja, żebym, żebym miał malować, gdzieś mam tutaj, no akurat nie mam pędzelka. Gdzieś pędzelek mój uciekł. No to, to szczoteczką do zębów. To tak obym, a tu musiał o tak podpórka i wtedy. Super. O, dwa kubeczki, czyli na zapas. Bo ja jestem taki sprytny, że wcześniej czy później jeden to potłukę, pobije znaczy. I teraz tak, chciałbym podziękować właśnie ofiarodawcy, ale też specjalne podziękowania dla pani, która namalowała tak piękne napisy ręcznie. Także chciałbym podziękować rodzicom tej pani właśnie, że wychowali taką artystkę. Dzisiaj mamy teoretycznie ostatni dzień wakacji, trzydziestego pierwszego sierpnia mamy. Nie wiem, czy to jutro dzieci idą do szkoły, czy w poniedziałek dopiero, ale powoli, powoli zaczyna się już sezon jesienno-zimowy. Taki teraz był lekki zastój dla reżyserów, producentów, którzy zajmują się tematyką akumulatorową. Czekajcie, może zamieszam. O, to sterylne łapki są. Także dziękuję, pozdrawiam, cześć.